Dzień dobry, szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie w niedzielę 19 października. Dziś na całym świecie rozważamy Ewangelię z 18 rozdziału Łukasza, wersety od 1 do 8. I w tej Ewangelii Jezus zaprasza nas do tego, abyśmy modlili się nieustannie i wytrwale. I taka modlitwa, moi drodzy, to nie jest tylko, że ja o coś proszę i zależy mi, żeby to otrzymać, więc modlę się gorliwie i czekam, aż się spełni to, o co proszę. Nie tylko w takim wymiarze chciejmy to nauczanie Jezusa przyjmować. Jezus mówi, aby modlić się nieustannie, niezależnie od sytuacji, w której się znajdujesz, od kondycji duchowej, w której aktualnie jesteś. Czy masz dobry dzień, dobry czas, czy jesteś strapiony i zgnębiony? Niezależnie od tego spotyka się z Panem. I do tego dzisiaj nas Jezus zaprasza. Mamy się modlić, kiedy mamy dobre emocje, kiedy mamy na to czas, kiedy jest fajny kontekst, kiedy jesteśmy radośni, ale mamy też się modlić, kiedy coś nam się nie udaje, kiedy jesteśmy zirytowani, kiedy chwilę przedtem popełniliśmy jakiś grzech, była jakaś kłótnia, było kłamstwo, była nieczystość. Właśnie to nie jest usprawiedliwieniem czy przesłanką do tego, żeby się nie pomodlić. Moi drodzy, Bóg chce się z nami spotykać zawsze, w takiej formie i kondycji, w jakiej aktualnie jesteśmy. Święta Teresa nauczała, żeby nie omijać, nie pomijać, nie unikać modlitwy przez to, że myślimy, że nie jesteśmy godni spotkać się z Panem. Właśnie przez upadek, przez grzech. Ktoś zgrzeszył nieczystością i myśli, o nie, teraz nie wypada, żeby teraz uklęknąć i pomodlić się i powiedzieć Ojcze nasz. Nieprawda. To szatan daje nam taki lęk i taki pomysł, że nie powinniśmy się modlić po grzechu, czy kiedy jesteśmy w jakichś złych emocjach. Nie. To też jest odpowiedni moment na spotkanie z Bogiem, bo nawet bardziej powinniśmy się modlić w takich momentach, bo modlitwa wprowadza światło do naszego życia, wprowadza harmonię, mądrość, pokój Boga samego. Więc kiedy ja najbardziej potrzebuję Boga? Właśnie wtedy, kiedy upadnę, kiedy jestem słaby. I moja modlitwa może być z taką miną surową, smutną. Nie muszę być taki radosny, szczęśliwy i och, ach na modlitwie. Nie, mogę być zbity jak pies i mogę modlić się, nie czując nic pozytywnego. Ale jaka to jest piękna modlitwa. To jest ta wierność, o której mówi Jezus, do której nas dzisiaj zaprasza. I moi drodzy, taki przykład wam podam. Zobacz, jakby ktoś chodzi do lekarza, bada się, jak jest zdrowy, słyszy, że ma dobre wyniki, ekstra zadowolony, a nagle zachoruje i nie pójdzie do lekarza. To to jest przecież dziwne, prawda? Tak samo jest z modlitwą. Spotykasz się z Bogiem, który jest twoim lekarzem, jest fajnie, dobra, a jak przyjdzie grzech, to na razie, unikam lekarza, nie idę do niego. To jest niewłaściwe, chore, taka postawa. Widzisz, potrzebujesz Boga, kiedy jest dobrze, kiedy jest źle. A kiedy jest źle, tym bardziej. Kiedy jesteś chory, potrzebujesz właśnie wizyty u lekarza. Nie tylko wtedy chodzisz na wizytę kontrolną, żeby słyszeć, że jesteś zdrowy, że o, jakie masz dobre wyniki i gratuluję. I tak trzymaj dalej. Moi drodzy, w czytaniu, które słyszymy z kolei dzisiaj w liturgii z Księgi Wyjścia z 17 rozdziału, mamy pokazanego Mojżesza, który modlił się gorliwie, nieustannie w czasie bitwy z Amalekitami, kiedy jego żołnierze pod wodzą Jozuego walczyli z Amalekitami, on sam udał się na górę nad tym polem bitewnym i wznosił ręce do Boga, by się modlić. I co było ciekawe, kiedy mdlały mu ręce i przerywał modlitwę, Izraelici przegrywali. Kiedy podnosił ręce do góry, szala zwycięstwa przeważała się na stronę narodu wybranego. I później aż Hur i Aaron podeszli i podtrzymywali te dłonie, żeby ciągle się Mojżesz modlił. Wow, miał wsparcie. Podłożyli mu kamień jeszcze, żeby na nim usiadł. To jest to. Bardzo ważna jest wytrwała modlitwa. Ona przynosi piękne owoce. Tak więc pamiętajmy, aby modlić się w chwilach, kiedy jest dobrze, ale wtedy, kiedy jest źle, również. Po grzechu. Bóg kocha prawdę. Nie oczekuje, abyśmy przychodzili do Niego tylko po prostu jako aniołki, tylko też jako zbite po prostu psy, nieraz sponiewierane osoby swoim grzechem. Bóg cię takim przyjmuje, Bóg cię kocha zawsze. I niech to nauczanie o wierności w modleniu się Towarzyszy nam przez całe nasze życie. Pamiętajmy, żeby oddawać Bogu chwałę zawsze, nie omijać, nie unikać modlitwy, nie wierzyć szatanowi, który wmawia nam, że teraz nie jesteś godny, więc odpuść sobie. Nie wypada, nie otwieraj Biblii, bo masz nieczyste ręce. Nie módl się w taki czy inny sposób, bo ta modlitwa to jest hipokryzja. Absolutnie nie. Nie wierz w takie kłamstwa, które wmawia ci szatan. I idź za tym, co mówi Jezus. A Jezus mówi, aby modlić się nieustannie, wiernie, niezależnie od też mojego stanu aktualnego duchowego. Niech Pan nam błogosławi i umocni w takim poczuciu, że Bóg nas zawsze akceptuje. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.